To, co w naturze najlepsze. W firmie REAL wiemy, że prawdziwe dobre smaki zaczynają się w polskich sadach. Prosto z nich nasza marka OWOLOVO dostarcza konsumentom zdrowe i pełne witamin produkty.
W sezonie każdego dnia do naszych zakładów trafiają setki ton świeżych owoców i warzyw, które w zaledwie kilka godzin zmieniają się w pyszne soki, musy i smoothie. Liczy się więc każda minuta. Potrzebowaliśmy rozwiązania, które ujednolici dane o stanie surowców oraz ułatwi planowanie i rozliczanie produkcji. Tak, by wszystkie nasze zakłady działały na tych samych zasadach.
System ERP od Asseco Business Solutions naprawdę odpowiedział na nasze potrzeby. W sezonie dostawy owoców i warzyw trafiają do nas jedna po drugiej. Rejestracja surowców odbywa się w czasie rzeczywistym przez system wagowy lub bezpośrednio w systemie ERP. Dzięki temu dane są zawsze aktualne, a produkcja przebiega płynnie. System Macrologic ERP automatycznie rozlicza surowce, kontroluje stany magazynowe i zapewnia pełne traceability od dostawcy aż po gotowy produkt. Dzięki temu pracujemy szybciej, pewniej i bez przestojów. W przypadku kontroli jesteśmy spokojni. System pozwala szybko sprawdzić szczegółowe informacje o każdej wyprodukowanej partii, zaś dostęp do danych jest odpowiednio ograniczony. Tylko zaufane osoby widzą koszty, a każdy pracownik realizuje swoje zlecenia produkcyjne. W jednym miejscu zarządzamy także HR-ami, sprzedażą oraz finansami i księgowością.
W naszej firmie przetwarzamy około 8% całej polskiej produkcji owoców. Wdrożenie Macrologic ERP zwiększyło naszą wydajność, ograniczyło straty surowca i usprawniło raportowanie w całej firmie. Możemy dzięki temu spokojnie dbać o to, co w REAL najważniejsze. Smak, który łączy pokolenia.